Witam Państwa serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Proszę sobie wyobrazić, że strasznie się martwię, że nie dam rady w tym roku. Będę się starał z całych sił, ale chyba nie dam rady. Ani ja, ani chyba nikt inny nie jest w stanie skosztować wszystkich łakoci, jakie z okazji coraz bliższych świąt Bożego Narodzenia przygotowali nasi ulubieni producenci. Praliny, czekoladowe figurki, czekolada w tabliczkach i batonikach, pierniki, marcepan, no i do tego wszystkiego bakalie. Proszę mi wierzyć i obiecuję to, że będę się bardzo starał, aby Państwa nie zawieść i spróbować wszystkiego, ale obawiam się, że skończy się to tylko upodobnieniem mojego brzucha do brzucha świętego Mikołaja. Może nawet powinienem w związku z tym pomyśleć, czy nie mógłbym gdzieś na jarmarkach świątecznych przebierać się za tego jegomościa. Przy okazji miałbym worek z kolejnymi łakociami, które bym dzielnie testował. Nie wiem, jak to będzie, ale mam nadzieję, że mogę liczyć na Państwa pomoc i w tym testowaniu łakoci Państwo mnie wspomożecie, a wyniki swoich obserwacji opisywać będziecie na łamach naszego kanału. Ciekawe, jaki słodycz okaże się naszym ulubionym w tym sezonie. Zobaczymy. Teraz natomiast zapraszam Państwa na przedsmak świątecznych słodkości, które już teraz można dowoli testować, aby zdążyć do świąt z wyborem tych najlepszych, które znajdą się na świątecznym stole. Życzę słodkiego i miłego testowania i do zobaczenia na kolejnych filmach na kanale Gazetki i Promocje. Miłego dnia i do usłyszenia.